Dzień dobry, moi drodzy. Nie spodziewałem się, że na tym etapie sezonu w połowie października pojawi się na tym kanale odcinek transferowy, ale musi się pojawić, ponieważ na naszych oczach dokonał się właśnie jeden z najgrubszych transferów tego okna, w cudzysłowie mówiąc, w Hiszpanii. Jeden z absolutnie najważniejszych ruchów dokonywanych przez topowe kluby LALIGA. Mateu Alemany został nowym dyrektorem Atletico Madryt i w tym odcinku przedstawię Wam, dlaczego to jest ruch o gigantycznej wadze dla klubu ze Stadio Metropolitano. Lecimy z tematem. Partnerem kanału jest XTB, aplikacja inwestycyjna, w której pracują moje pieniądze. Teraz, otwierając konto z kodem TOMEK, otrzymasz kurs inwestowania od podstaw. Zacznijmy od tego, że dzisiaj stanowisko dyrektora sportowego często w klubach jest nazywane w bardzo różny sposób, zwłaszcza w Niemczech, ale także powolutku zaczyna ten trend wkraczać do Polski. Mamy dyrektora sportowego, mamy dyrektora do spraw futbolowych, mamy Head of Football Operations i tak dalej, i tak dalej. Więc zgodnie z właściwym nazewnictwem Mateu Alemany został w Atletico Madryt nowym dyrektor de Futbol Profesional, czyli dyrektorem oczywiście odpowiedzialnym za piłkę nożną. I co to oznacza? To mianowicie oznacza, że były dyrektor Barcelony będzie odpowiadał za pierwszy zespół, juniorów, konstruowanie kadry, relacje z agentami, a także z klubami, ale generalnie będzie przy pierwszym zespole i prawdopodobnie będzie także latał na mecze Atletico Madryt. Będzie dyrektorem odpowiedzialnym właśnie w dużej mierze za konstruowanie pierwszej kadry Atletico, ale siłą rzeczy na pierwszą kadrę Atletico też wpływ mają juniorzy, więc on będzie odpowiadał za budowanie tego departamentu piłki. Jak zwał, tak zwał. Moim zdaniem, czy nazwalibyśmy Mateu Alemaniego dyrektorem do spraw piłki, czy dyrektorem sportowym, stał się w tym momencie jedną z najistotniejszych postaci w Atletico, także dlatego, że gdyby taką postacią się nie stał, to znając jego dotychczasową drogę, jestem w 100% przekonany, że nie przyjąłby takiej oferty. No i tutaj pojawia się pytanie, dlaczego w ogóle Atletico sięgnęło po takiego fachowca? Dlaczego w ogóle Atletico w tym momencie sięga po Mateu Alemaniego, skoro Atletico ma gigantyczne możliwości finansowe, skoro Atletico jest w stanie dokonywać grubych transferów praktycznie raz za razem, skoro Atletico zamknęło całkiem niedawno naprawdę imponujące letnie okno transferowe. Zerknijcie przecież tylko na tę tabelkę. Atletico wydało ponad 40 milionów na Baenę, ponad 20 na Hancko, Cardozo, Raspadoriego i Almadę, a do tego jeszcze dorzuciło za kilkanaście milionów euro Ruggeriego i Pubila. Łącznie biorąc pod uwagę wydatki Atletico, klub z Metropolitano według danych Transfermarkt wydał 176 milionów euro. I oczywiście też trochę zarobił, sprzedając takich piłkarzy jak Lino, Vermeeren, Mourinho, Riquelme czy Angel Correa, ale tak czy inaczej, jak na Atletico, to są naprawdę grube ruchy. Dzisiaj patrząc na ruchy transferowe poszczególnych klubów LALIGA, można odnieść takie wrażenie, że Atleti ma spokój z Financial Fair Play, że Atletico naprawdę w gruby sposób się przebudowuje.
Ale też Diego Simeone kilka razy zwracał uwagę na bardzo istotną kwestię w rozwoju Atletico jako klubu i rozwoju zespołu. To znaczy Diego Simeone zdecydował się na takie bardzo ciekawe rozróżnienie. To znaczy, że zespół powinien rozwijać się tak samo szybko jak klub, ponieważ jak sugerował Cholo w kilku wywiadach kilka czy kilkanaście miesięcy temu, w Atletico mieliśmy różne etapy. To znaczy etapy takie, w których można było odnieść wrażenie, że klub pędzi do przodu, a drużyna stanęła, ale były też takie momenty, kiedy drużyna nadążała albo drużyna szybko się rozwijała. Generalnie Atletico jako zespół piłkarski, nie jako klub, Atletico jako drużyna ma to do siebie, że potrafi w niespodziewany sposób wyskoczyć i osiągać kapitalne wyniki, jak całkiem niedawno, by później w sposób zupełnie nielogiczny, nieracjonalny, bo nic na to nie wskazywało, lekko podupaść i wpaść w taką bessę, która jest w stanie ciągnąć się tygodniami. Generalnie konkluzja jest taka, że patrząc na możliwości, które obecnie ma do dyspozycji Diego Simeone, ta ekipa powinna walczyć naprawdę o najwyższe cele. Ona nie powinna zadowalać się trzecim miejscem, z którym musi się pogodzić na etapie, nie wiem, początku kwietnia czy coś w tym stylu. Nie powinna się zadowalać na przykład, nie wiem, tylko awansem z fazy ligowej w Lidze Mistrzów. Biorąc pod uwagę to, co działo się w Atletico dekadę temu, biorąc pod uwagę, że Atleti dwukrotnie awansowało do finału Ligi Mistrzów, to później można odnieść takie wrażenie, że klub się rozwijał, klub zbudował sobie stadion, klub przygotował sobie nieprawdopodobne możliwości finansowe, a ta drużyna, choć zdobyła mistrzostwo za czasów Luisa Suareza, to tak balansowała, balansowała i sporo osób zastanawiało się, o co tutaj chodzi, dlaczego Diego Simeone nie potrafi znaleźć takiej recepty, która pozwoliłaby właśnie Atleti stać się taką naprawdę równomierną trzecią siłą w Hiszpanii, żeby można było postawić znak równości pomiędzy Realem, Barcą właśnie i Atletico. Zresztą sam Simeone mówił, że to jest jeden z głównych celów jego pracy, żeby redukować dystans pomiędzy Realem, Barceloną i Atletico. I o ile działaczom Atleti udało się tego dokonać pod wieloma względami, o tyle zespół był taki, powiedziałbym, mocno chybotliwy. I dlatego Simeone mówił tak: dążymy do rozwoju i ewolucji, tak jak robił to klub, który przeszedł ogromną przemianę. Zespół musi rozwijać się zgodnie z rozwojem klubu, a teraz jest dla nas kluczowy moment, by podążać tą samą drogą. W ostatnich latach były okresy, gdy zespół rozwijał się szybciej niż klub, potem klub dogonił zespół, a następnie klub nadal się rozwijał, a drużyna nie. Teraz drużyna musi zrobić kolejny krok, by ponownie dorównać klubowi. I nie oszukujmy się, przyjście Mateu Alemaniego to jest transfer, który wywołuje efekt wow. Dla osób, które interesują się hiszpańską piłką, dla osób, które śledziły drogę Mateu Alemaniego, czy to w Walencji, czy w Barcelonie, to jest transfer, który naprawdę może mimo wszystko szokować. Powiem więcej, to jest transfer, który na mnie robi dużo, dużo, dużo większe wrażenie niż ściągnięcie Ruggeriego, Pubila, Nico i tak dalej. Nie będę tego zestawiał z Julianem Alvarezem, ponieważ Julian Alvarez to jest transfer absolutnie epokowy, wybitnego zawodnika. Ale jeśli chodzi o taką klasę średnią w Atletico, no to moim zdaniem sprowadzenie Mateu Alemaniego de facto z bezrobocia
czyli w sumie nie transfer, tylko de facto zakontraktowanie takiego dyrektora, to jest przepotężny ruch w wykonaniu Atletico i to jest nawet taki transfer, o którym można powiedzieć, że jest to statement, że jest to jakiś sygnał w wykonaniu Atleti, że oni zamierzają naprawdę grać grubo, skoro sięgają po gościa, którego kiedyś Santiago Canizares określił Messim gabinetów. I generalnie Mateu Alemany jest człowiekiem, który generuje jednoznacznie pozytywny odbiór. To znaczy, gdybyśmy dzisiaj przeprowadzili taką ankietę wśród kibiców tych klubów, w których pracował pan Mateu, czyli Barcelony, Walencji, ale także wcześniej Majorki, jak oceniasz przyjście tego gościa do Atletico, to jestem przekonany, że nie wiem, z 95% ludzi uznałoby, że to jest naprawdę bardzo konkretny transfer, bardzo konkretny ruch. Zresztą zdaniem wielu Mateu Alemany uchodzi w hiszpańskim futbolu za jednego z najlepszych, powiem tak delikatnie minimum, jednego z najlepszych działaczy piłkarskich, a wielu twierdzi, że po prostu jest najlepszy. I oczywiście takie zestawienia są mocno subiektywne, no bo jak porównywać Mateu Alemaniego z Monchim czy z Florentino Perezem? Ale biorąc pod uwagę ostatnią dekadę, no to jest naprawdę mega fachowiec. Atletico interesowało się Mateu Alemanim już zdecydowanie wcześniej. Już wcześniej mówiło się o tym, że Mateu może wylądować na Metropolitano, natomiast on wtedy, pomimo świetnej relacji z Gilem Marinem, czyli z jedną z najważniejszych postaci w ogóle we władzach Atletico, on wcześniej nie zdecydował się na ten ruch, ponieważ dyrektorem Atleti był Andrea Berta, aktualny dyrektor Arsenalu. I wtedy Mateu Alemany doszedł do wniosku, że jeśli trafi do Atletico przy Andrei Bercie, to może pojawić się pewien konflikt interesów. To znaczy Atletico będzie miało dwóch bardzo poważnych fachowców na w sumie jakkolwiek nazwalibyśmy te stanowiska, dyrektor generalny, dyrektor sportowy, generalnie w jednym klubie znalazłoby się dwóch samców alfa, którzy kapitalnie znają się na swojej robocie i po prostu mogliby się pokłócić. Dlatego dzisiaj można zauważyć, że Alemany po prostu zaparkował ten temat. On go nie skasował, ale odłożył na później. No i co się okazało? Okazało się, że Andrea Berta przeniósł się do wspomnianego Arsenalu. O tym transferze też pojawił się odcinek na tym kanale, a teraz Alemany zaakceptował propozycję Atleti. I teoretycznie człowiek, który miał zastąpić Andreę Bertę, czyli Carlos Busero, ma być nad Mateu Alemanim. Teoretycznie nawet na stronie Atletico można przeczytać, że Busero dołączył Alemaniego do swojego zespołu. Natomiast z informacji hiszpańskich mediów, a są to informacje totalnie racjonalne, biorąc pod uwagę taką charakterystykę obu tych działaczy, Busero ma odpowiadać teraz za finanse, kluby współpracujące z Atletico w Meksyku i Kanadzie, za sprawy prawne czy biurokrację. Z kolei Mateu Alemany w dużej mierze ma zająć się właśnie kwestiami piłkarskimi. Z tym, że warto przy tym wszystkim pamiętać, że Alemany jest też specjalistą od Excela. To znaczy, to nie jest tylko taki dyrektor sportowy, który jeździ gdzieś na trybuny i po prostu na bazie testu oka ocenia poszczególnych piłkarzy. On jest też specjalistą, jeśli chodzi o kwestie financial fair play, Excela, relacji z La Ligą i tak dalej. Generalnie to jest facet, który sprawia wrażenie bardzo kompleksowego dyrektora. I szczerze mówiąc, to nawet zastanawiając się nad tym, czy to jest najlepszy działacz w Hiszpanii, pewnie nie, ale czy taki najbardziej kompleksowy na takie stanowisko?
Myślę, że można go w ten sposób określić. Zresztą, moi drodzy, możemy oddać głos Pablo Longorii, czyli prezesowi Olimpiku Marsylia, który wcześniej był także między innymi dyrektorem Walencji. To jest wypowiedź archiwalna z czasów, kiedy Alemany pracował jeszcze w Barcelonie, ale to jest wypowiedź, która mówi naprawdę wiele. Barca jest w najlepszych możliwych rękach. Mateu to geniusz, najinteligentniejsza osoba w europejskim futbolu. Widzimy ostatnie wyniki Barcelony i bardzo się z tego cieszę, bo on naprawdę na to zasługuje. Każdy klub, w którym Mateu może pracować jako dyrektor i ma swobodę realizowania wszystkiego, co ma w głowie, będzie na samym szczycie. To geniusz zarządzania, człowiek, który potrafi dostrzec najdrobniejsze szczegóły i podejmować kluczowe decyzje. Mateu to osoba, która przeszła przez wszystkie możliwe perspektywy w klubie piłkarskim, nawet tę w roli właściciela Majorki. Przede wszystkim podkreślam jego zdolność do dostosowywania się do każdej sytuacji oraz jego intuicję co do kierunku, w jakim naturalnie zmierza futbol w poszczególnych zespołach. No kurczę, to jest naprawdę mega, mega gruba laurka. No i w tym momencie pewnie część z Was zada takie pytanie, skoro ten gość jest takim grubasem, takim geniuszem, jak to powiedział pan Longoria, to dlaczego wylądował na bezrobociu? Moim zdaniem dlatego, że po prostu Mateu Alemany nie miał przekonania do żadnego projektu, a łączono go z naprawdę bardzo wieloma. Temat Aston Villi pojawił się jeszcze, kiedy Mateu Alemany pracował w Barcelonie i w pewnym momencie wydawało się, że pożegna się z Barceloną po to właśnie, żeby odejść do Aston Villi. Nawet pojawiły się oficjalne komunikaty właśnie w tym kontekście, ale wtedy Alemany wycofał się właśnie z tego projektu. Wtedy doszedł do wniosku, że, cytuję, Aston Villa ma imponujący projekt i jednego z najlepszych trenerów w Europie, ale po osobistym namyśle doszedłem do wniosku, że moje miejsce jest tutaj, w Barcelonie. To największy klub na świecie, chcę tu być, prezes chce, żebym tu był i mam nadzieję, że na długo. Jestem całkowicie zaangażowany w pomoc temu projektowi, tak wypowiadał się Mateu Alemany, będąc dyrektorem Barcelony w DAZN Espania. Ale później w Barcelonie pojawił się Deco, no i pojawił się też kłopot, który mógłby też zaistnieć w Atletico, gdyby Alemany wylądował właśnie u boku Andrei Berty. To znaczy w hiszpańskich mediach można było wyczytać czy posłuchać, że Mateu Alemany po przyjściu Deco czuł, że nie będzie miał takiej mocy sprawczej, jaką po prostu chciałby posiadać. Dlatego dość szybko zawinął się z Barcelony. A było to w dużej mierze efektem tego, że Joan Laporta powierzył Deco po prostu władzę nad kwestiami sportowymi. I od tamtej pory Mateu Alemany był łączony z naprawdę wieloma ciekawymi posadami. Był łączony z Juventusem, był łączony z Al-Ahli, czyli jednym z największych czterech klubów właśnie w Arabii Saudyjskiej. Wcześniej podobno był także rozważany przez Newcastle United. Był także rozważany, uwaga, przez Federację Hiszpańską. Dwóch kandydatów w wyborach do Federacji Hiszpańskiej bardzo mocno brało pod uwagę umieszczenie Mateu Alemaniego w gronie działaczy właśnie tej federacji. I tutaj była mowa o Salvadorze Gomarze, a także o Pedro Roszy. Ostatecznie Mateu Alemany nie zdecydował się przejąć żadnej z tych ofert, ale jestem przekonany, że każdy topowy europejski klub, który brał pod uwagę ściągnięcie topowego dyrektora sportowego, czy dyrektora generalnego, czy dyrektora do spraw futbolu, jak zwał, tak zwał, musiałby po prostu umieścić Mateu Alemaniego bardzo wysoko na liście. Mało tego, w maju 2024 roku na łamach nieistniejącego już Relevo pojawiła się informacja, że Joan Laporta rozważał jego powrót i że to nie miała wcale być utopia. Wtedy zdaniem Joana Laporty, jak twierdzą dziennikarze tamtego już nieistniejącego portalu, Alemany miał być potrzebny przede wszystkim w relacjach z La Ligą i Laporcie Na tym, żeby Alemany działał ramię w ramię z Deco. Sam Deco także w pozytywnych słowach wypowiadał się na temat Mateu i mówił, że bardzo go ceni i że nie są niekompatybilni. Z kolei Joan Laporta, kiedy już Mateu Alemany jeszcze wcześniej opuszczał Barcelonę, zwracał uwagę na to, że to jest wielki profesjonalista, który zawsze będzie miał otwarte drzwi w Barcelonie, a Xavi podkreślał, że to jest niesamowity człowiek i dosłownie tłumacząc, bestialski pracuś. On jest na tyle pracowity, że miałem okazję nawet go spotkać na premierze filmu Roberta Lewandowskiego w Warszawie. Choć prawdopodobnie wtedy chodziło o to, żeby przy okazji spotkać się z Pinim Zahawim, który także pojawił się na tej premierze. No i oczywiście Mateu Alemany miał trudną robotę w Barcelonie, bo teoretycznie miał kasę na wydawanie, miał kasę, żeby wydać na takich piłkarzy jak Lewandowski, jak Ferran Torres, jak Jules Koundé i tak dalej, i tak dalej, ale generalnie funkcjonował, nie oszukujmy się, w trudnych okolicznościach, w tych okolicznościach, nazwijmy to, naznaczonych dźwigniami finansowymi. To był skomplikowany okres w Barcelonie, ponieważ trzeba było przede wszystkim nadążać za tabelkami i szczerze mówiąc odnoszę takie wrażenie, że Deco nie ogarnąłby tego tematu tak dobrze właśnie jak Mateu Alemany, ponieważ nie każdy też dyrektor sportowy jest takim specjalistą stricte, jeśli chodzi o te tabelki, kwestie financial fair play i tak dalej, i tak dalej. Przy okazji taka ciekawostka, wiecie, w jaki sposób Alemany poznał się z Joanem Laportą? Przy okazji negocjacji transferu Samuela Eto'o z Majorki do Barcelony, ponieważ Mateu Alemany tę swoją wielką drogę w futbolu hiszpańskim rozpoczął właśnie w Majorce. Tam był dyrektorem generalnym i za jego czasów Majorka wygrała Superpuchar Hiszpanii, doszła do finału Copa del Rey w 98 roku, doszła także do finału Pucharu Zdobywców Pucharu w 99 roku. Kiedyś było takie trofeum, ja to jeszcze pamiętam, a także zajęła najwyższe miejsce w swojej historii w La Lidze, czyli trzecią lokatę w sezonie 98-99, a także zaliczyła pierwszy awans do Ligi Mistrzów. W 2003 roku Mateu Alemany był prezesem Majorki i wtedy z nim wygrali Copa del Rey, czyli najważniejsze trofeum właśnie w historii tego klubu. Więc można powiedzieć, że rozpoczął z buta. Później pracował także między innymi w Walencji, gdzie był dyrektorem generalnym za czasów Marcelino Garcii Torala i z tą Walencją dwa razy awansował do Ligi Mistrzów i wygrał Copa del Rey w 2019 roku. Tak swoją drogą, pewnie ludzie, którzy regularnie śledzą ten kanał, wiedzą, że ja często, kiedy dostaję takie pytanie przy okazji Q&A, jakichś niepopularnych opinii i tak dalej, i tak dalej, o to, kto może zastąpić Diego Simeone w Atletico, za każdym razem bardzo wysoko umieszczałem Marcelino Garcia Torala. Albo na pierwszym, albo na drugim miejscu, bo jeszcze bardzo wysoko umieściłbym Andoniego Iraolę. Gdyby się okazało, że Diego Simeone opuści Atleti na przykład po tym sezonie, nie wierzę w to, ale teoretycznie, hipotetycznie, gdyby tak się okazało, to jako, że jest tam Mateu Alemany, uważam, że rozpoczęliby mega batalię, żeby wyciągnąć Marcelino z Villarrealu. Daję sobie w tym momencie za to rękę uciąć, oczywiście gdyby doszło do takiej sytuacji. Ale w każdym razie przygoda Mateu Alemaniego ze Estadio Mestalla zakończyła się w potężnych turbulencjach. Co mam na myśli? Mam na myśli to, że Alemany musiał przekazać swojemu ulubieńcowi, czyli trenerowi Marcelino, że będzie musiał opuścić klub. Będzie musiał opuścić klub, który, podkreślam, Teraz tak naprawdę walczy o utrzymanie, albo gdzieś tam pałęta się w środku tabeli, a który wtedy dwukrotnie awansował do Ligi Mistrzów. To była kompletnie inna Walencja. I on musiał przekazać Marcelino, że opuszcza klub, ponieważ Peter Lim widział po prostu to inaczej. Peter Lim wychodził wtedy między innymi z takiego założenia, Lim, czyli oczywiście singapurski właściciel Walencji, że Walencja ma być klubem rentownym, a nie odnoszącym sukcesy. I takie sukcesy jak triumf w Copa del Rey z jego punktu widzenia były po prostu niepotrzebne. To jest jakiś totalny absurd, totalna abstrakcja, ale Walencja właśnie w taki sposób funkcjonowała, więc Mateu Alemany musiał zwolnić swojego kolegę i po prostu fachowca, trenera, który wykonał fenomenalną robotę na Estadio Mestalla. I teraz słuchajcie, Alemany musiał przekazać informację Marcelino, że Marcelino odchodzi, a wiecie, w jaki sposób dzisiaj Marcelino odbiera Alemaniego? No to oddajmy głos samemu zainteresowanemu. Mateu, niezależnie od tego, że jest moim przyjacielem, a jest nim, jest niezwykle profesjonalnym człowiekiem. Na poziomie osobistym to osoba o bardzo silnych wartościach, ale zawodowo uważam, że jest niezwykle pracowity, a do tego ma wizję i perspektywę, które trudno byłoby przewyższyć. Jest doskonale przygotowany do każdej funkcji, jaką mu się powierzy. Opanował wiele dziedzin. Jeśli będzie chciał i nadarzy się okazja, niech zajmuje się tym, co najbardziej lubi i czerpie z tego jak najwięcej radości. To jedna z wypowiedzi Marcelino z Relevo, ale także na łamach ASA Marcelino niezwykle chwalił tego dyrektora. Zasypywał go komplementami. Alemany był tym, który pierwszy trafił do Walencji i postawił na mnie, mimo że był inny trener na pozycji faworyta. Wysłuchał nas i zaufał, że istnieje pewna zgodność poglądów, która z czasem się jeszcze pogłębiała, gdy zaczęliśmy współpracować. Ale prawdziwym mentorem tamtego projektu był Mateu Alemany. Kiedy masz kogoś takiego i wszystko działa dobrze, zrezygnowanie z niego łatwiej byłoby zrezygnować z trenera niż z osoby, która ten projekt stworzyła. A Walencja zrezygnowała z Mateu Alemaniego, ponieważ wytworzył się taki konflikt interesów i tak toksyczna atmosfera właśnie w tym klubie, że Anil Murthy, który stał się prawą ręką Petera Lima, doszedł do wniosku, że trzeba gościa tak naprawdę sprzątnąć z tej planszy, że on jest niepotrzebny, ponieważ nie będzie marionetką, nie będzie taką pacynką, która będzie wykonywała wszystkie instrukcje ze strony Petera Lima. I teraz, wiecie, w jaki sposób dzisiaj środowisko wokół Walencji odbiera Mateu Alemaniego? Odbiera go niemal jak Boga. Biorąc pod uwagę, gdzie dzisiaj jest Walencja i gdzie była Walencja za czasów Mateu Alemaniego i Marcelino, odbiera go jak Boga. Zresztą oddajmy głos przedstawicielowi walencjanizmu, czyli Santiago Canizaresowi, mojemu ulubionemu ekspertowi obecnie w hiszpańskich mediach, który przecież jest legendą Walencji. Posłuchajmy, co powiedział na temat Alemaniego w Radiu Marca. Mateu nie jest kimś, kto wchodzi jak słoń do sklepu z porcelaną. Ma ogromny talent do zarządzania i jest znakomitym menedżerem. Myślę, że ostatecznie stanie się osobą zaufaną Miguela Angela Gila Marina, ponieważ wyniki będą go bronić. A Gil Marin nie jest idiotą. Nie jest jak Peter Lim, który był kompletnym głupcem i zwolnił go po 2 latach. W ogóle widzicie, jaki to jest ton wypowiedzi? Santiago Canizares nie dość, że nie gryzie się w język, to on wręcz obraża ludzi, którzy zarządzają Walencją, ale tak już między nami trochę ma powody, ponieważ Walencją, trzeba to przyznać, że zarządzali ludzie niekompetentni.
Posłuchajmy jeszcze dalej Canizaresa. Jestem oburzony tym, co się stało. Odkąd Mateu przyszedł do Walencji, wszystko się zmieniło. Przestało się mówić o zarządzaniu, a zaczęło o piłce nożnej. Wszystko szło jak po maśle, ale pojawił się problem. Prezes Anil Murthy zauważył, że kibice chwalą Mateu i Marcelino, a o nim zapominają. Ten prezes zatruł Petera Lima, który zwolnił obu w następnym sezonie. Zwolnił Alemaniego, a także Marcelino. To była najbardziej dantejska decyzja, jaką widziałem w futbolu, a oburzenie, które czuję od tamtego momentu, do dziś mi nie przeszło. Więc zwróćcie uwagę, że z obu klubów, i z Barcelony, i z Walencji, Alemani odchodził w niecodziennych okolicznościach, ale w obu tych klubach, zarówno kibice Barcelony, jak i kibice Walencji nawet dużo bardziej, tęsknią za tym człowiekiem, wspominają go po prostu jako prawdziwego fachowca. To nie jest łatwe, że odchodzisz w specyficznym momencie w przypadku obu tych klubów. Nie da się postawić znaku równości pomiędzy położeniem Barcelony i położeniem Walencji, ale z obu tych klubów odchodzisz po prostu jako prawdziwy fachowiec i odchodzisz jako gość, który ma wszelkie karty po swojej stronie, ponieważ nawet kiedy on otrzymał ofertę pracy w Aston Villa, to podobno klub z Birmingham proponował mu dużo lepsze warunki finansowe właśnie niż Barcelona, co w sumie nie jest jakimś szczególnym zaskoczeniem, ale generalnie Mateu Alemani był postacią rozchwytywaną i po Walencji, i po Barcelonie. Jeszcze jedna bardzo istotna kwestia. Kwestia, która łączy Barcelonę z Walencją, choć mówię, nie stawiam tu znaku równości. Presja. Mateu Alemani pracował w dwóch klubach, w których presja jest porażająca. Oczywiście Barcelona ma inny typ presji niż Walencja, ale Walencja ma taki typ presji, że jak klubowi nie idzie, to piłkarze czasami boją się wyjeżdżać swoimi samochodami ze stadionu. Zdarzały się takie sytuacje chyba z Samu Castillejo w ostatnich latach, kiedy piłkarze naprawdę byli przerażeni klimatem wokół tego klubu. Więc on po pierwsze potrafi działać pod presją kibiców, takiej opinii publicznej, ale po drugie pod presją finansów, ponieważ nie było łatwo dogadywać się z Peterem Limem i też nie było łatwo działać w takiej erze, w jakiej musiał działać oczywiście w Barcelonie, a jednak dał radę. Oczywiście można mu wypomnieć pewne złe decyzje, jak chociażby brak pozostawienia Ousmana Dembele. I dzisiaj można przyznać, że był to błąd ze strony Mateu Alemaniego, ale jeśli prześledzimy sobie całą sagę związaną z odejściem Dembele z Barcelony do PSG, jaki tam był klimat, w jaki sposób postępował Dembele, jakie tam było przeciąganie liny z obu stron, to oczywiście dziś wygląda to głupio, no bo Dembele zdobył złotą piłkę, ale wtedy utrzymanie tego piłkarza było bardzo skomplikowane i nawet z punktu widzenia Barcelony wtedy, podkreślam, dziś to brzmi dziwnie, ale wtedy niektórzy mogliby uznać, że nawet pozostawienie Dembele na jakichś preferencyjnych warunkach, zwłaszcza że Dembele był piłkarzem, który regularnie rozczarowywał, mogłoby być uznane nawet jako niezdrowe. A jednak Dembele odszedł, poradził sobie fenomenalnie, spektakularnie, ale Barcelona też w sumie sobie poradziła, no bo za kadencji Xaviego mistrzostwo zdobyła. No i teraz ten Mateu Alemani trafia do klubu teoretycznie słabszego niż Barcelona, czyli do Atletico, ale do klubu, który ma potężne możliwości finansowe. Do klubu, w którym niewykluczone, że wkrótce zmieni się właściciel. Tutaj trzeba oczywiście jeszcze poczekać, ale trafia do klubu, który jest w stanie wydawać naprawdę bardzo dużo pieniędzy. Trafia do klubu, który już teraz ma naprawdę bardzo mocną kadrę, którą trzeba będzie budować w taki rozsądny sposób po prostu, żeby nie naruszyć pewnych fundamentów.
I tak naprawdę największym wyzwaniem dzisiaj dla Mateu Alemaniego w Atletico nie będzie Excel. To do pewnego stopnia też, ale nie w takiej skali jak w Barcelonie czy w Walencji. Nie będzie kwestia financial fair play. Nie będzie kwestia relacji z La Ligą. Najistotniejsze z punktu widzenia Mateu Alemaniego będzie to, żeby dogadać się z Diego Simeone, żeby ci ludzie, dwaj, podkreślę to po raz kolejny, samce alfa, którzy znają się na futbolu w sposób fenomenalny, ale podchodzą do niego pewnie troszkę inaczej, żeby oni nadawali na tych samych falach. Jeśli ci ludzie, Cholo i Alemani, znajdą wspólny język, to w moim odczuciu jest tutaj potencjał na to, żeby stworzyć fenomenalny tandem. My w futbolu hiszpańskim albo w futbolu nawet angielskim, ale z wykorzystaniem ludzi z hiszpańskiego futbolu, widzieliśmy takie układy, takie współprace. Na przykład Monchi Unai Emery. Funkcjonowało to kapitalnie w Sewilli, a później w Aston Villi. Oczywiście ostatnio były kłopoty, Monchi odszedł i tak dalej, ale generalnie do pewnego momentu funkcjonowało to bardzo dobrze. Mateu Alemani i Marcelino. Mateu Alemani w Barcelonie moim zdaniem też na początku funkcjonował dobrze i wielokrotnie na tym kanale wspominałem, że w momencie, kiedy Joan Laporta uznał, że ściągnie do swojego gabinetu kogoś takiego jak Mateu Alemani, ja zacząłem wierzyć w Joana Laportę. Bo Laporta jako taki to jest oczywiście wielkie nazwisko, wielka aura, charyzma i tak dalej, i tak dalej, to jest jasna sprawa, ale chodzi o to, żeby otaczać się kompetentnymi ludźmi. Ja do Deco nie miałem grama zaufania, szczerze mówiąc, a do Alemaniego miałem potężne. I dzisiaj, kiedy Mateu przenosi się do Atletico, także mam potężne, więc ciekaw jestem, w jakim kierunku to się potoczy. Niesamowicie ciekaw jestem przede wszystkim już tego zimowego okna, ponieważ zakładam, że Mateu będzie chciał przy tej kadrze delikatnie pogrzebać już teraz. I myślę, że Atletico jako projekt sportowy, biorąc pod uwagę taki transfer, w cudzysłowie mówiąc, działacza, dokonuje bardzo grubego ruchu. Moim zdaniem to jest jeden z najciekawszych transferów na mapie hiszpańskiego futbolu ostatnich kilku miesięcy. Czy Atletico sięga po najlepszego klubowego działacza w Hiszpanii? Może tak, może nie, może jest tym trochę przesady, ale nawet jeśli toczy się taka debata, a takie pytania padały na przykład w hiszpańskich mediach, czy Alemani jest el mejor, czy jest najlepszy, czy jest po prostu jednym z najlepszych, to już jednak o czymś świadczy. Gdzie rynek, gdzie biznes piłkarski w Hiszpanii umieszcza właśnie Mateu Alemaniego. A Atletico uznało, że umieści go u siebie i moim zdaniem to jest gigantyczny sukces tego klubu. Czekam na wasze opinie w komentarzach. Dajcie znać, jak wy to widzicie. Trzymajcie się. Partnerem kanału jest Betclic.